Hejka kochani, z tej strony Jess, witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam na kolejny odcinek z gry Star Stable Online. W dzisiejszym odcinku oczywiście kolejna środowa aktualizacja gry. Zapraszam do oglądania. Na początku chciałam z całego serduszka podziękować wszystkim moim nowym subskrybentom, a tych, którzy mnie jeszcze nie subskrybują, zachęcam do subskrypcji mojego kanału i oczywiście do kliknięcia łapeczki w górę, jeśli spodobał Wam się filmik, bo to naprawdę bardzo motywuje mnie do tworzenia kolejnych filmów. Ok, przejdźmy teraz do materiału. Oczywiście dzisiaj mamy środę, więc jak co środę mamy kolejną aktualizację gry Star Stable. Co w dzisiejszej aktualizacji? Oto dziennik Jorvicki, gazeta dla każdego. Iman Highkentle i jej wierna klacz Sahara przyjechały do Jarlejmu, aby stworzyć pierwsze wydanie dziennika Jorvickiego. Musisz pomóc na każdym etapie wydawniczym, by gazeta ukazała się na Jorviku. A więc mamy nareszcie zadanka fabularne, czyli coś, co większość z nas lubi najbardziej, oczekiwane przez niektórych, zwłaszcza przez tych, którym skończyły się wszystkie zadania i reputacje, takim na przykład jak ja. Czyli w dzisiejszym zadaniu fabularnym będziemy zajmować się dziennikarstwem i zadanie rozpoczyna się w Jarlejmie. Oczywiście zaraz pojedziemy to zadanko zrobić. Ale najpierw powiem jeszcze, co oprócz tego czeka nas w dzisiejszej aktualizacji. Dotarł do nas zestaw jeździecki Sunset Trails w czterech nowych kolorach. Czyli mamy tutaj nowe ubrania oraz sprzęt dla konia. Zestaw ten znajdziemy w sklepie globalnym oraz w sklepach w Dundle. Obejrzyjmy sobie najpierw te zestawy. Sprzęt dla konia, mamy kokardy na ogon, ochraniacze, czapraki, czarny, żółty, biały i niebieski. Przyjrzyjmy się tu. Takie czapraki, ochraniacze w czterech kolorach, kantary, no pokaż buzię, i ubrania. I takie kurtki, całkiem ciekawe są te kurtki. Być może któryś z tych zestawów później zakupię, bo są bardzo ciekawe i takie w sportowym stylu. W sumie takie, jak lubię najbardziej.
Jeszcze mamy buty i rękawiczki. Ok, obejrzeliśmy ubranka. Ponadto czeka nas jeszcze dzisiaj kąsek fabularny, czyli kontynuacja zadania z opieką nad sadzonką, którą zasadziliśmy w części głównej fabuły gry i którą przez kolejne trzy tygodnie będziemy musieli się opiekować. Sadzonka znajduje się oczywiście na zapomnianych polach. Ok, przejdźmy teraz do zadań. Jak widzę, trochę ludzi już tu jest, czyli zadanko cieszy się sporym zainteresowaniem. Kolejny jeździec, ciągle powtarzam, nie strzygę z włosów, nie zmienię imienia twojego konia i nie sprzedaję ani kiełbas, ani siana. Zapoznaj się z nową osobą w Jarlejnie. Dostajemy za to dwadzieścia szylingów jorwickich oraz piętnaście punktów doświadczenia dla postaci. Oczywiście tak. Jestem z prasy, jestem dziennikarką. Wiesz? Powiedz to wszystkim znajomym, albo jeszcze lepiej, przypomnij o tym samemu facetowi w okularach. Dzisiaj już zdążył zapytać mnie, czym się zajmuję jakieś sto razy. Co cię tak zdenerwowało? Chwila, nie chcesz nic kupić, tylko chcesz się przywitać? Na Aiden, w końcu ktoś normalny, wydaje się rzadkością po tej stronie wyspy. Jestem Ayman, a mój zaufany wierzchowiec Sahara. Przybyliśmy ze wschodu, by stworzyć gazetę opisującą codzienne życie wyda- i wydarzenia na Jorviku. Spójrz, oto przyszłe biuro dziennika jorwickiego. Wiem, to jeszcze niewiele, ale z twoją pomocą może być lepiej. Co ty na to? Pomożesz koleżance i jej starej klaczy? dwadzieścia jorwickich szylingów i piętnaście punktów doświadczenia dla postaci. Oczywiście pomożemy. Świetnie, już prawie jestem gotowa, aby otworzyć biuro. Zostało tylko zawiesić szyld. Już sama bym to zrobiła, ale to draństwo jest cięższe od przemoczonego konia Shire. Czyli musimy coś przenieść, pewnie ten szyld, stawianie znaku. No proszę, nawet prosto wisi. Doceniam pomoc, Jasmine. Tak, wiem, kim jesteś. Mówi się o tobie na całej wyspie. Nawet w małym miasteczku, z którego pochodzę. Z kim rozmawiałaś? Mam nadzieję, że słyszałaś same dobre rzeczy. Wiesz, jak to jest. Dobry dziennikarz nigdy nie wyjawia źródeł. Powiedzmy, że ufam ci na tyle, by złożyć pewną propozycję. Dziennik Jorvicki jest wolny od zewnętrznych wpływów, ale praca w pojedynkę to żadna frajda. Jeśli chcesz dołączyć do mnie i rozprowadzić tę gazetę po Jorviku, jednocześnie dając ludziom dostęp do informacji, to chętnie przywitam cię na pokładzie. I oczywiście zapłacę. Pomyśl o tym, jak o pracy na pół etatu. Pomożesz dziennikowi jorwickiemu? Cudownie. To trafi wszędzie. Jasmine daje głos mieszkańcom Jorviku jedną prostą przesyłką. Na poczcie Srebrnej Polany czeka na mnie dostawa papieru, ale Sahara już od dawna nie może nosić ciężarów, więc nie mogę tam pojechać. Może ty i Lavender odbierzecie ten papier za mnie? Więc ruszamy.
Dokąd? Do miasteczka Srebrnej Polany. Jesteśmy w miasteczku Srebrnej Polany. Przy poczcie. Poczta Srebrnej Polany. Czym mogę służyć? O, to ty. Jeśli jesteś tu, aby odebrać przesyłkę, mam, mam tylko paczkę papieru dla Ayman Highcantle. Hmm, to nazwisko brzmi znajomo. A tak, Ruth Highcantle. Nasze rodziny mają wspólną historię. Byliśmy konnymi gońcami. Kiedyś Jorvik nie miał tylu dróg, a miasta były bardziej od siebie odizolowane. Ludzie polegali więc na takich osobach jak my w celu dostarczenia listów i informacji. Zupełnie jak na Dzikim Zachodzie. Tak się składa, że dziś wypada setna rocznica pierwszej konnej dostawy poczty na Jorviku. Mój pra, pra, pradziadek stryjeczny, Mustang Miles, był pierwszym świadkiem, który tego dokonał. Przejechał trasę pomiędzy południowym Kopytem a Rockville niecały dzień, zmieniając konie piętnaście razy. Ciekawa historia, prawda? Może Ayman umieściła ją w pierwszym wydaniu jej dziennika jorwickiego. Ale fajnie się z tobą rozmawia. Przekaż Ayman, że znajdzie mnie tutaj, jeśli zechce zrobić zdjęcia do gazety. Czas wracać do Jarlejmu. Ayman na pewno nie może się doczekać otwarcia gazety. Wróć do Ayman, by przekazać jej przesyłkę z tym i temat na artykuł. A więc wracamy do Jarlejmu. Jesteś z powrotem? Teraz potrzebuję już tylko artykułów do gazety. Ha, może powinnam była coś o tym pomyśleć wcześniej. Przekazujesz Ayman opowieść Dereka. Udało ci się tego wszystkiego dowiedzieć od Dereka? Tego cichego, skromnego listonosza fotografa Dereka? Masz dar. Co sądzisz o dostarczeniu wiadomości mieszkańcom Jorviku? To ekscytujące, dzielenie się wiadomościami i opowieściami jest bardzo ważne. Słyszysz, Sahara? Jasmine ma wrodzony talent. Witaj w klubie. Masz dziennikarski talent. Jestem pod wrażeniem. To podsuwa mi pewien pomysł. Jasmine, chcę cię zaprosić do pracy w dzienniku jorwickim. Nie jako pomoc na pół etatu, ale jako prawdziwego dziennikarza. Pierwszy krok to rozpowszechnienie wiadomości o wiadomościach. Te ulotki powinny pomóc. Dostarcz ulotki do różnych miejsc w Jarlejmie. Czyli będziemy roznosić ulotki, dostaniemy za to aż pięćdziesiąt szylingów jorwickich i piętnaście P D dla postaci. Ruszamy roznosić ulotki. Więc chyba trzeba kliknąć. Tak, wysłałaś ulotki. Czyli ulotki wrzucamy do czerwonych skrzyneczek, które, jak wid-, jak widzimy, wiszą na ścianach budynków.
Kolejna skrzynka. I to chyba już wszystkie. I załatwione. Dziennik Jorvicki w mgnieniu, w mgnieniu oka będzie na ustach wszystkich. Skoro to mamy już za sobą, przekażę Ci podstawowe zasady zbierania najlepszych informacji. Wiesz, jaki jest najlepszy sposób, żeby ktoś zdradził Ci coś ciekawego? Zdenerwuj go. <clears throat> Żartuję. Proszę, nie nękaj nikogo, jeśli nie chce Ci nic powiedzieć. Dziennikarska rzetelność jest bardzo ważna i chcemy, żeby dziennik jak najlepiej reprezentował prawdę oraz sam Jorvik. Liczy się zadawanie właściwych pytań. Im lepsze pytanie, tym lepsza odpowiedź. Spraw, by ludzie myśleli. Wywróć ich oczekiwania do góry nogami. A teraz ruszaj, by zdobyć jakiś wspaniały materiał. Mam obiecujący trop, do którego możesz, od którego możesz zacząć. Na początek potrzebujemy czegoś związanego z jeździectwem. Bądź co bądź, konie są ogromną częścią tej wyspy. Według moich źródeł Jakob Goldspur od zawsze hodował na wyspie konie arabskie. To od niego moja babcia kupiła Saharę lata temu. Pojedź do młyna Goldspurów i dowiedz się czegoś. W tym samym czasie ja będę podążać za tropem wyspy dla koni. Niektórzy określają ją mianem Jorwickiej Atlantydy. Udaj się do młyna Goldspurów za tropem pierwszej historii. Okej, pojedziemy do młyna. Jack cię przysłał, bo chce mnie zmusić, bym został burmistrzem. Powiedz mu, że nie ma mowy, chyba że niebo zrobi się różowe, a manty zaczną latać. A, pracujesz dla dziennika jorwickiego. Każdy wie, że hoduje najlepsze konie arabskie na wyspie. Zastanawiasz się, jak do tego doszło? To długa historia, ale skoro już jesteś, musimy przeprowadzić wywiad. Kiedy byłem chłopcem, mój tata podarował mi arabską źrebicę, którą nazywałem Nin- nazwałem Nina. Dorastałem razem z nią i wszystko było dobrze, aż zaszła w bliźniaczą ciążę. Dla ludzi to wielka radość, ale dla koni rodzenie bliźniaków jest bardzo niebezpieczne. Byłem zrozpaczony. To mógł być koniec mojej biednej Niny. Gdy zaczęła rodzić, byłem na farmie sam. Zacząłem biegać, wołać o pomoc, aż usłyszała mnie pewna młoda dama, która pomogła mi odebrać poród. To był istny cud, że bliźniaki urodziły się zdrowe. Tej nocy zrobiłem sobie, zdałem sobie sprawę, że poznałem moją przyszłą żonę Evelyn. Od tego czasu hodowaliśmy konie arabskie na farmie Złota Ostroga. To znaczy dla mnie jeszcze więcej, od kiedy Evelyn... Ech, opowiedz mi o swojej żonie. Evelyn, wiesz, że zaginęła? Chwila, czy to wszystko było podstępem, żebym zaczął o niej mówić? Ile razy mam powtarzać? Zostawcie moją rodzinę w spokoju. Czas wracać do Ayman i przekazać jej informacje. Witaj z powrotem w Jarlejnie. Mam nadzieję, że wywiad się udał. Pamiętaj, liczy się zadawanie właściwych pytań. Wątek wyspy dla koni nie wypalił. Wygląda na to, że Jorvik zupełnie zapomniał o tym tajemniczym miejscu. Najwyższy czas na przerwę. Właśnie złożyłam zamówienie w Stable Box. Możesz je odebrać? Gdy ciebie nie będzie, przygotuję końskie smakołyki. Lavender i Sahara zasługują na przerwę tak jak my.
Odbierz przekąski. Dostajemy szylingi, P D dla postaci, przekąski dla nas i dla konia. Warunki spełnione. Ok, wracamy. Mm, to jest to. Dzięki. Lawender dostanie swój smakołyk, a to napój dla ciebie. Dobra, poważny artykuł już mamy. Teraz czas na coś luźniejszego. Kolumnę plotkarską. Jorvik to miejsce pełne skandali, więc ruszaj znaleźć najświeższe plotki, jakie tylko wyspa może zaoferować. Już zaprosiłam do Jarlejmu osoby, z którymi będziesz rozmawiać, więc nie musisz daleko jechać. Wróć do mnie, gdy skończysz. Przeprowadź z, mieszkań- z mieszkańcami Jarlejmu wywiady, które wypełnią kolumnę plotkarską dziennika Jorvickiego. Dostaniemy pięćdziesiąt szylingów i, i piętnaście punktów dla postaci. Okej. Gdzie my to mamy? Tylko jeden punkt nam wskazuje. Okej, ruszamy. Wygląda na to, że to gdzieś tutaj, ale chyba na dole. Chyba na dole. Zobaczymy na dole. Jest. Nie w głowie mi plotki. Jestem tu, by uświadomić ludziom, że na Jorviku dzieje się coś mrocznego. Mówię tu o planach G E D. Stara Grań, Niedźwiedzi Przylądek, Północna Przełęcz. Co te miejsca mają wspólnego? To wieczne place budowy, do których, po których kręci się pełno nic nie robiących robotników G E D. To wszystko tylko przykrywka. Razem możemy odkryć, o co chodzi im naprawdę. Mam dowody. Udało mi się zhakować sieć łączności G E D i odkryć podejrzaną, podejrzanie nazwane dokumenty. Operacja. Nic nowego. Widzisz, o czym mówię? Czas na mnie. Muszę wracać do Epony. Mam nadzieję, że moje informacje były dość mocne, by znaleźć się w dzienniku. Jasmine, uważaj na siebie. Okej, mamy kolejny punkt do odwiedzenia teraz. Słowo daję, druidzi to dopiero plotkarze. Ciągle rzucają się sobie do gardeł. Nie mieszam się, ale to, co czasem słyszę, potrafi zdziwić. Kojarzysz różane krzewy przy rzece Silverstrong, biegnącej wokół Valedale? Avalon twierdzi, że starannie o nie dba, ale podsłuchałam, jak inny druid mówił, że są sztuczne. Nie dziwota, że kwitną przez cały rok. A skoro mowa o Avalonie, pewna zwariowana plotka mówi, że jest on jedynym zakapturzonym druidem w Valedale. Gdy tylko zrobi coś wstydliwego, obwinia innych zakapturzonych druidów i zaczyna tyradę o wyjątkowości. Ale jeśli jest jedynym zakapturzonym druidem, to kto rozprowadza o nim plotki? Hmm, może robi to sam. Cóż, plotki to on lubi. I na mapie pojawił nam się kolejny punkcik.
To gdzieś tutaj, czy niekoniecznie? Chyba nie. O tak, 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 tutaj, tutaj w kuźni. Gdy pracuję w kuźni, uderzając młotem o kowadło, to tak jakby cały świat nie istniał. Ludzie traktują mnie, jakbym był niewidoczny, ale ja wszystko słyszę. Na przykład wiesz, że Beatrice i Josh byli parą? Rozstali się polubownie i po dziś dzień nie się przyjaźnią. A wiesz, co Loretta robi, gdy chce się odstresować? Pływa w rzece, w południo... Pływa w rzece południowego srebra, w ubraniach, wliczając buty jeździeckie i kask. No i jeszcze znowu mielę ozorem. Powiedziałem za dużo, daj mi spokój. Serio, masz już trzy tematy? Próbowałam podpytać co Cornelię o stare plotki z Jarlejmu, ale nic z tego. Tato dopiero nabrała wody w usta, mówię ci. Dobra, musimy coś wybrać. Jak myślisz, który temat powinien trafić do kolumny plotkarskiej dziennika Jorvickiego? Mm, plotki o G E D, Farah i plotki o druidach, Konrad z plotkami, no to chyba pierwsze będzie najciekawsze, G E D. Ciekawy wybór. Zastanawiam się, co na to nasi czytelnicy. Ta gazeta będzie wspaniała. Powierzę ci teraz najważniejsze zadanie. Przeprowadzenie wywiadu do tematu, który trafi na okładkę. Zaprosiłam do Jarlejmu trzy osoby, które chcą podzielić się swoimi opowieściami. Porozmawiaj z nimi, a gdy wrócisz, wybierzemy najcieka- najważniejszy temat. Czyli musimy odwiedzić trzy osoby i porozmawiać z nimi. Przeprowadzić kolejny wywiad. Strażnicy z Jorviku dokonali niesamowitego odkrycia. Znaleźliśmy na Jorviku wiele okazów nowych roślin. Okazy te zostały odkryte w łańcuchu górskim nad torem wyścigowym Baronowej. Rosły wokół tajemniczego obiektu wyglądającego na spodek. Czy to prehistoryczne rośliny? A może są efektem mutacji? Tak czy inaczej to przełom dla wszystkich botaników. Jedziemy do kolejnej osoby. Dziś w Nowej Grani wybuchł wielki pożar. Niebo było czarne od dymu, a mieszkańcy biegali bez ładu i składu. Ponoć wszystko zaczęło się w kuchni, w kuchni piekarni. Nie, żebym coś o tym wiedziała. Na szczęście grupa jeźdźców przybyła mi z pomocą, znaczy temu, kto wywołał pożar. W przeciwnym wypadku spłonęłoby całe miasto. I ostatnia osoba nam została. Hmm, to chyba gdzieś na zewnątrz, ale zobaczymy. O. Prowadzę badania nad znakiem w Dolinie Złotych Wzgórz. To zamek Marszengast i chcę, żeby wszyscy o tym wiedzieli. Dowiedziałam się o dacie budowy tej warowni i mało znanej rodzinie królewskiej w Jorviku. Słyszałam nawet plotki o tym, kto tam teraz mieszka. To chyba dobry temat na okładkę. Okay, ostatnia osoba. I wracamy do redakcji.
Dobrze, mamy trzy potencjalne artykuły na pierwszą stronę. Teraz najważniejsze pytanie. Jak myślisz, który temat powinien trafić na okładkę dziennika Jorvickiego? Tajemnice zamku. Myślę, że ten trzeci temat. Osobliwe, lecz urzekające, zupełnie jak Jorvik. No to mamy najważniejszy artykuł jutrzejszego wydania. Ostatnie zadanie na dziś. Potrzebujemy zdjęć stajni Jorvik. Jeśli uważasz się za fotografa, weź ten aparat i cyknij dla mnie parę fotek. Wykonaj zdjęcia do dziennika Jorvickiego. Ok, lecimy do stajni Jorvik. Cykamy zdjęcia. Wykonane. Pierwsze zdjęcie. Wykonane. Trzecie zdjęcie i warunki spełnione. I wracamy do redakcji. Ojejku, ludzi coraz więcej przy tym zadanku. Orety! To jest coś. Masz talent fotoreporterski. Zajmę się wydrukiem pierwszego wydania. Wróć jutro, żeby nie przegapić otwarcia. No i co? I mamy zegarek. Czyli wracamy jutro i kontynuujemy zadanko. Na dzisiaj to będzie koniec tych zadanek, ale jeszcze nie koniec naszej aktualizacji, bo pojedziemy sobie na zapomniane pola i zaopiekujemy się roślinką z poprzedniego zadania. Jesteśmy na zapomnianych polach przy naszej roślince. Czas się zająć sadzonką. Ciekawe, ile to potrwa. Aż osiemdziesiąt szylingów i aż czterdzieści P D dla postaci. Oczywiście tak. Popiół wulkaniczny. Pewnie tak jak tydzień temu. Dookoła drzewka będzie trzeba go rozsypać. Hej Liza! Myślisz, że u wszystkich wszystko w porządku? Ta czarownica Wala na pewno coś kombinowała, więc sama nie wiem. Ja, ja za to wiem, że nasi przyjaciele są silni. Zaufajmy im. Nic im nie będzie. Pani Hortworth i Beatrix są z nami. Wiem, że to trudne, ale spróbuj za dużo o tym nie myśleć, Linda. Masz rację. Martwienie się o, o nich niczego nie zmieni. Nie przeskoczymy swoich ograniczeń. I pewnie będzie za chwilę koniec. No i koniec, ale to nic, bo wracamy tu za tydzień. Widzę, że to by było na tyle w dzisiejszej aktualizacji. Mamy nowe stroje, mamy nowe komplety dla koni, dla jeźdźców. Yy, mieliśmy nowe zadania. Myślę, że całkiem ciekawe, że fajne, troszkę dłuższe niż zwykle. Nie było to zadanie na jedną czy dwie minutki, tylko było to zadanie na jakiś dłuższy czas i jeszcze mamy zegarek, więc nie jest to na jeden dzień i jest to zadanko na kilka dni, więc fajnie i trochę fajniej, że troszkę tej fabuły doszło nam.
Mieliśmy kontynuację tutaj tego, ten kąsek fabularny z głównej fabuły gry. Tak więc coś się tam dzisiaj zadziało, trochę z tej fabuły doszło, trochę tych P D dla postaci udało nam się zdobyć, więc myślę, że aktualizacja w miarę okej. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Komu podobał się film, oczywiście zachęcam do kliknięcia łapeczki w górę oraz do kliknięcia suba, żeby mieć zawsze informacje o tym, co dzieje się na moim kanale. Czasem jeszcze raz dziękuję Wam za oglądanie, pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, hej!